Dzień dobry, Zuzanna Dąbrowska, wPunkt. Dzisiaj na celowniku wolność twórcza. Moim gościem jest Andrzej Rysuje Milewski. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich.
Narozrabiałeś ostatnio, co chyba dla twórcy jest dobrym pomysłem na to, by istnieć w społecznej świadomości. Rysunek dotyczył po raz kolejny zresztą pana prezydenta Andrzeja Dudy. Można je obejrzeć bardzo dokładnie. W prawicowej prasie, w prawicowych mediach wybuchła awantura, bardzo poważna krytyka, że to prowokacja, że niegodne, że nieprzyzwoite, że nie one...
Że dno i 3 metry mułu.
<laughs> Ale obraza majestatu.
Że dno i 3 metry mułu, tak.
Tak. No to powiedz, dlaczego? Czy to jest kwestia właśnie istnienia twórcy wśród odbiorców, czy ty po prostu nie lubisz pana prezydenta i jak możesz się wyzłośliwić, to próbujesz to robić, zresztą z dobrym skutkiem?
Nie, to nie jest tak, że jakoś specjalnie ubrałem sobie za cel prezydenta, tylko to prezydent, mam wrażenie, uwziął się na nas i po prostu co regularnie, co chwilę dostarcza tak zwanego lol contentu, no, czyli po prostu prowokuje, żeby go obśmiać. Tym on w zasadzie, to nie było tak, że ja się obudziłem rano i postanowiłem, dzisiaj się pośmieję z prezydentem, tylko prezydent udzielił wywiadu, który dla niego był ośmieszający, prawda? No ja to tylko uwypukliłem, a prawicowe media, które podchwyciły ten temat, no jeszcze bardziej to rozniosły tą kompromitującą dla prezydenta sprawę.
To jest metoda stosowana przez niezależnych, prowokujących twórców dość często. Czasem jest ona rzeczywiście metodą, a czasem tak po prostu się dzieje. Przypomnę kampanie reklamowe wokół filmów, na przykład Ostatnie kuszenie Chrystusa. No, trzeba na tyle głośno powiedzieć o danym dziele, żeby strona, która ma się oburzyć, oburzyła się i w ten sposób nagłośniła całą rzecz. Czy w Polsce cały czas od lat 90., jak obserwujesz nasze życie publiczne, to jest taki niezawodny sposób, nic się nie zmieniło, wszyscy gramy swoje role, jak prawica ma się oburzyć, to jak nożyce na stole, odezwie się na pewno?
Znaczy ja szczerze mówiąc, bo kompletnie się nie spodziewałem tego po tym rysunku. Znaczy on mi się wydał po prostu zabawny i fajnie, fajnie parodiujący ten występ prezydenta, ale w życiu bym nie pomyślał, że kogoś do tego stopnia oburzy. No ale to jest akurat urok takiej działalności, że nigdy nie wiadomo, jak jakiś rysunek zarezonuje i który i w jakich okolicznościach. Dlatego tam zawsze trzeba się cieszyć, jeśli to się uda, ale zaplanować tego nie sposób. Natomiast,
A dlaczego trzeba się cieszyć?
no bo każdy rozgłos dla twórcy wywołany jego twórczością, a nie jakąś inną prowokacją, tylko stricte twórczością, czyli jego pracą, służy. Każdy rozgłos służy. Ważne, nieważne jak mówią, ważne, żeby nie pomylili nazwiska, prawda? To się zawsze przekłada i na zasięgi, i na zasięgi, tak, w social mediach.
No właśnie, to kolejne moje pytanie miało być, trochę uprzedziłeś. Jak twórca może się teraz i w czasach internetu, ale też w czasach pandemii, pewnego zamknięcia sprawdzać? Jaki jest ten miernik bycia popularnym artystą czy popularnym happenerem? Różnie ludzie się sami nazywają, różnie chcą się nazywać. Powiedziałeś zasięgi mityczne. To jest ten główny sposób, instrument?
No teraz w zasadzie cała ta satyra polityczna praktycznie przeniosła się do internetu i tam się najwięcej tego niesie, prawda? Od gdzieś stories Make Life Harder przez tygodnik Nie na Twitterze i we wszystkich innych social mediach. I Twitter jest też taką agorą, gdzie ta satyra polityczna się pojawia. Więc tak, akurat no dla mnie, czyli dla rysownika, który zajmuje się satyrą społeczno-polityczną, no, głównym takim miejscem i punktem ciężkości jest sieć, czyli social media właśnie, bo tam się spotykają wszyscy zainteresowani. Politycy, dziennikarze i śmieszkowie.
A czy to śmieszkowanie to jest poważna sprawa? Jak ty do tego podchodzisz? Czy to jest tak, jak wśród większości na przykład dziennikarzy, taka tajemnica zawodu pewnie, ją zdradzę ją publicznie, że każdy myśli sobie, no tak, trzeba jakoś żyć, tu jest dziennikarstwo, szybko napiszę artykuł, ale tak naprawdę to jestem wielkim twórcą, może napiszę książkę, a może dwie, a może trzy. Czy ty traktujesz to polityczne rysownictwo, satyryczne rysownictwo bardzo poważnie, czy w głębi duszy tęsknisz za malowaniem obrazów wielkich, olejnych, bitewnych czy też innych?
Bitwę w Lidlu o karpia chciałbym najbardziej namalować. Ale nie w ogóle. No, dla mnie zawsze ta satyra polityczna i znaczy szerzej też społeczno-polityczno-obyczajowa była zawsze takim głównym celem. Mi się to zawsze najbardziej podobało. Nigdy mnie nie ciągnęło do rysowania czy malowania obrazów i nie wiem, dla mnie to było zawsze taka stacja docelowa, ta satyra po prostu. Specjalizować się w tym i żeby to było moje rzemiosło i osiągnąć w tym jakiś poziom zawodowstwa, powiedzmy. Więc zawsze w to mnie ciągnęło. Kompletnie nie ciągnie mnie do malowania obrazów, chociaż mam tutaj taką małą sztalugę, rysunki powstają na takiej małej biurkowej sztaludze. Zatem farby, babrać się w tych farbach wszystkich w ogóle, nie wiem, zupełnie tego nie rozumiem.
A powiedz w takim razie, twoje rysunki są bardzo charakterystyczną, mocną i grubą kreską, ale wypełnione są kolorem. Jak to robisz? Na tych sztalugach właśnie?
A kolor akurat nie, na sztalugach powstaje wersja czarno-biała, a kolor już dodaję, skanuję i dodaję na komputerze, czyli jestem w pół drogi między światem analogowym a cyfrowym. Pokoleniem milenialsów.
Czasem rysownik, satyryk, kabareciarz traci instynkt. Widzimy to przez takie dzieje kultury polskiej od lat 80. Wielu satyryków teraz nie wyczuwa zupełnie pulsu, tętna tego, co się dzieje, wydarzeń. To samo też dotyczy rysowników. Niektórzy się po prostu starzeją. Zresztą to wszystkich nas jakoś dotyka. Czy ty się nie boisz, że w pewnym momencie będziesz jako twórca źle czytać rzeczywistość, że spotka cię taki los jak wielu z nas, że nagle to już jest troszkę niemodne, to nie takie. Jak się utrzymywać w rzeczywistości cały czas w górze?
No, wydaje mi się, że twoje pytanie można sprowadzić do tego, czy boję się wypalenia zawodowego. Więc oczywiście gdzieś tam każdy się z tym mierzy i się zastanawia, czy kiedyś wstanie i będzie mu się chciało chcieć. Mi się wydaje, że akurat kluczem do tego, żeby chciało się chcieć, jest to, żeby od tej pracy odpoczywać też, żeby nauczyć się ją dawkować, odpoczywać i żeby wciąż gdzieś tam interesować się tym, co się dzieje, bo u mnie generalnie cała chęć tego tworzenia bierze się z tego, że interesuje mnie to, co się dzieje na świecie, co się zmienia, jak ludzie się zachowują, co mówią, jak postępują. Generalnie bierze się z ciekawości, więc no ważne, żeby tej ciekawości nie wytracić, no, czyli się nie przepracować.
A zapalasz się?
Wydaje mi się, że to jest klucz.
Na przykład są wielkie manifestacje, strajk kobiet, w powietrzu zapach gazu łzawiącego, policja na ulicach, coś się dzieje. Zapalasz się wtedy? Czy myślisz o tym, żeby trzymać dystans, czy nie? Czy po prostu główką do przodu rysujesz to, co ci spod ołówka wychodzi?
Wydaje mi się, że im dłużej rysuję, tym większy dystans jest. Że kiedyś wcześniej zdarzało mi się w emocjach popełniać jakieś rysunki, a teraz jednak staram się wychwytywać, znaczy łapać większy dystans. No zresztą praca satyryka polega na tym, żeby łapać dystans no do wszystkiego, i do wydarzeń, i do samego siebie, i do... Na pewno nie angażować się za bardzo w przedmiot rysowania, bo wtedy to zła satyra z tego wychodzi, tak zaangażowana. Oczywiście zdarzało mi się parę razy, że mnie poniosły emocje, ale to nie jest dobra podpowiedź moim zdaniem.
No ale potrafisz się śmiać?
A czy zdarza mi się...
Potrafisz się śmiać ze swoich? Znaczy, każdy ma jakieś poglądy, więc jacyś twoi też są. Może nawet zgadywać, którzy, ale czy potrafisz się z nich śmiać tak samo bezlitośnie jak z prezydenta Andrzeja Dudy?
No to zobaczymy, jak mój kandydat zostanie prezydentem, prawda? Na pewno tajemnicą nie jest, że Andrzej Duda moim kandydatem marzeń nie jest, prawda? Zresztą w ogóle nie wiem, czy ciężko powiedzieć, żeby...
Tak to jest.
Ale właśnie, już od razu się złapałem na tym, żebym powiedział, że dla satyryka w zasadzie nie ma kogoś takiego, bo no wszyscy ludzie ulegają tym samym popędom, tym samym pokusom, tak samo odklejają się od rzeczywistości, prawda? Żeby przypomnieć przykład odklejenia prezydenta Dudy, no to on i jego środowisko, kiedy prezydentem był Bronisław Komorowski, krytykowało artykuł, na podstawie którego można skazać za obrazę głowy państwa, prawda? No bo wtedy byli w opozycji, ale kiedy władza się zmieniła, to z kolei ten artykuł przestał im przeszkadzać, prawda? I ochoczo z tego artykułu korzystają, oskarżając na przykład pisarza Jakuba Żulczyka.
I kolejny prezydent też z niego pewnie będzie korzystał.
Więc
Czy wierzysz w postęp?
no mam nadzieję, że to się zmieni. Natomiast ja mogę sobie chwalę to, że ja przynajmniej jestem konsekwentny, bo i te lata temu, kiedy prezydent Komorowski był obrażany przez antykomora i tam zatrzymywały go służby, to wtedy też o tym rysowałem. I tak samo teraz rysuję o kolejnym prezydencie, mimo że obaj są z różnych bajek politycznych. No, więc ja jestem konsekwentny.
Polska to dobry kraj dla satyryka?
Najlepszy. Najlepszy, chociaż czasem naprawdę chciałoby się obudzić w Polsce i pomyśleć, Boże, żyjemy w miarę normalnym kraju, prawda? Bo ja mam takie poczucie, że ta rzeczywistość tak strasznie szybko pędzi, że ciężko nadążyć. Naprawdę codziennie dzieje się tyle wydarzeń, że ja mógłbym nic innego nie robić, tylko rysować. A no też muszę odpoczywać od tej pracy, żeby nie zwariować i się nie wypalić, żeby <laughs> wrócić do naszego poprzedniego pytania.
No to na koniec rozmowy życzę Ci, żebyś nie zwariował i się nie wypalał, bo dobrze jest łapać dystans z Twoimi rysunkami. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Fajnie, dziękuję bardzo. Dzięki.
Andrzej Rysuje, Andrzej Milewski był gościem telewizji wPunkt.